Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, za oknem już piękna wiosna, jest słonecznie i za chwilę zaczną się wyprawy, podróże, taplanie w błocie z samochodami terenowymi. Ale zanim wyjedziecie w teren, to chcę Wam pokazać, jak przygotować auto po zimie do sezonu. I nie będę tu mówił o oponach, wyciągarkach, zderzakach, a raczej skupię się na płynach ustrojowych, na olejach, na płynie chłodzenia, na płynie hamulcowym, co zrobić z mostami, reduktorem, skrzynią biegów czy silnikiem. Zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie olej. Mamy samochód, który po pierwsze ma silnik diesla, po drugie był męczony w terenie, duże koła pracujące w błocie, w bagnie, na piachu. Powoduje to tylko jedną rzecz, te silniki pracują w naprawdę wysokich temperaturach i często prawie się przegrzewają, co powoduje, że pojawia się w środku bardzo dużo nagaru. Więc zanim zleję olej, zanim zaleję świeży olej, to najpierw zastosuję płukankę, żeby ten silnik dobrze wypłukać i oczyścić. I od razu bardzo ważna uwaga. Płukankę wlewamy na ciepły silnik, nie na gorący, nagrzany, ale na ciepły. A dlaczego to jest tak istotne, żeby płukankę wlewać na ciepły silnik? No wyobraźcie sobie, silnik ma ponad 100 stopni, jest naprawdę bardzo gorący i nagle bierzemy płukankę z jakiegoś magazynu zimną, wlewamy. No naprężenia, które powstają w takim silniku, mogą doprowadzić do jego uszkodzenia, więc rozgrzewamy najpierw silnik, lekko go schładzamy i dopiero wtedy wlewamy płukankę. I teraz silnik musi pracować przez 15 minut. W tym czasie silnik się oczyszcza. Olej, kiedy się zużywa, traci swoje właściwości wchłonięcia brudu. To troszkę jak z herbatą. No nie da się w którymś momencie jeszcze bardziej herbaty posłodzić. Tak samo tutaj ten olej nie był już w stanie zabierać brudu z silnika. Dlatego wlaliśmy płukankę, co spowoduje, że ten olej odzyska trochę te możliwości i zabierze nam brud, jak będziemy zlewali już olej.
Oczywiście muszę mieć pełną świadomość, że ten olej jest naprawdę gorący, bo dopiero co wlałem płukankę i silnik pracował 15 minut. Pozytywne w tym jest to, że przynajmniej bardzo szybko się zleje, bo jest rozrzedzony i bardzo, bardzo brudny. Co oznacza tylko i wyłącznie, że płukanka zabrała rzeczywiście nagar z tego silnika razem z olejem. I oczywiście to nie jest tak, że ja tu na palcach widzę, że o, tej sadzy, tego nagaru jest tutaj więcej. Tylko prawda jest taka, że zrobiono badania laboratoryjne i okazało się, że w oleju, gdzie zastosowano płukankę, było 35% więcej zanieczyszczeń niż w oleju, kiedy zlewano go bez płukanki. Co oznacza, że te 35% zabrudzeń zostawało w silnikach bez płukanki, a tutaj znajdą się już w misce. Jestem przekonany, że jesteście zdziwieni patrząc na ten olej, bo wygląda jak olej przepracowany, a to jest przecież nowy olej. I rzeczywiście to jest nowy olej z dodatkiem dwusiarczku molibdenu. Jestem Wam winien wyjaśnienie, dlaczego zdecydowałem się na ten typ oleju. Po pierwsze, dwusiarczek molibdenu, który znajduje się w tym oleju, idealnie wypełnia wszelkiego rodzaju mikroubytki na elementach silnika, na cylindrach, na tłokach. Po drugie, samochód terenowy często jeździ w terenie, na różnego rodzaju przechyłach, czy to na trawersach, czy na jakimś ostrym zjeździe bądź podjeździe. I wtedy na przykład brakuje oleju pod smokiem i smok nie jest w stanie zaciągnąć oleju. Dzięki temu, że ten olej dużo lepiej utrzymuje się na elementach, które ma smarować, po prostu nie dochodzi do zatarcia silnika. I jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Ja do tego silnika wlałem olej o lepkości 10W40, ale jeżeli silnik w waszym samochodzie jeździ na innym oleju, to wystarczy użyć tego dodatku. Dodać go bezpośrednio do oleju i tak samo zabezpieczycie silnik.